Bohaterowie i wydarzenia przedstawione w filmie nawiązują do postaci i faktów historycznych.
W końcu mamy szansę zawrzeć pokój po latach wojny. Następca tronu, zamiast być z nami w tej wielkiej chwili, oddaje się kwestiom łoża. Co za łajda. Jeśli nie zmienisz swej postawy, nie myśl, że kiedykolwiek zasiądziesz na moim tronie.
Ożenisz się z córką króla węgierskiego, Elżbietą. Zresztą to już postanowione.
A czemu nie Bolesław? On jest starszy ode mnie.
Ojciec tak postanowił.
Panie?
Hrabio Benesz. Słucham, co mi dziś powiesz.
Przed wyjazdem z Pragi mój pan postawił jasne warunki, które nakazał mi ich trzymać.
Cóż to za warunki?
Powiedział, że jeśli zgodzicie się na poprzednie warunki, to możecie spłacać reparacje w ratach lub też mój pan może je obniżyć do 900 lub 800 kg złota.
900 kg złota.
Albo 800.
Co za hojność. Powtórzę. Twój pan nie ma prawa podważać oczywistych faktów.
Ale książę, skąd wiesz, że jakie będą rokowania z pańskiej decyzji?
Oczywistym jest, że na Śląsku stacjonują polskie wojska. Oczywistym jest, że ziemia kłodzka i opawska są wyposażone w zamki z polskimi garnizonami. Moja armia, moje zamki, moje garnizony, moja ziemia. I albo twój pan przyjmie do rzeczy, do wiadomości oczywiste fakty, albo tego pożałuje.
Przecież to jest niedorzeczne.
Za nic mu nie zapłacę.
Przecież to jest niedorzeczne. Straciliśmy o wiele więcej żołnierzy. Powinniśmy otrzymać jakieś odszkodowanie.
Przez to, co teraz pan mówi, możemy przedłużyć rozmowę nawet do wielu lat, do wielu pokoleń.
A gdybym przyspieszył bieg spraw i oświadczył, że Polska wypowiada wojnę Czechom?
Wtedy mój pan zaatakuje z odwetem.
Idź i powiedz temu idiocie, żeby się nie porywał z motyką na słońce. Możesz odejść!
Pani?
Witaj, Jakubie. Słyszałam, iż ostatnio zostałeś arcybiskupem. Moje gratulacje.
Dziękuję, bardzo mi miło. Zaiste ciekawi mnie, czemu mnie wezwałaś.
Pomożesz nam w przygotowaniach ślubu mojego syna Mieszka.
Dobrze, bardzo się cieszę.
Pamiętaj, że uroczystość musi być huczna i wystawna. Ceremonia odbędzie się w katedrze wawelskiej.
Jakieś ograniczenia budżetowe?
Myślę, że władca tutaj wszystko załatwi.
Dobrze.
A teraz możesz już iść.
Dziękuję.
Mój ruch. Szach, mat. Co jest, Mieszko, to już trzeci raz.
Nie mam nastroju, bracie. Myślicie kiedyś do czegoś, czego nie chcesz, czego się lękasz? Nie pozwolili ci powiedzieć słowa sprzeciwu.
Nie przypominam sobie takiej sytuacji.
A ja zostałem postawiony w dokładnie takiej sytuacji.
Chodzi ci o te wesele.
Dokładnie o nią mi chodzi. Jakbyś się czuł na moim miejscu? Mam się ożenić z kobietą, której nie znam, której nie kocham. Na całe życie. Jeśli się okaże, że ona jest jakaś... Nawet nie chce mi się o tym myśleć.
Może nie masz racji. Może nie jest taka zła, jak mówisz. Słyszałem, że jest bardzo piękna i mądra. A co z weselem? Odstawią wielką ceremonię. A potem najlepsze.
O czym mówisz?
Żartujesz.
Nie trzymaj mnie w niepewności.
A potem noc poślubna. Bywaj.
Ojcze,
Co cię sprowadza, mój synu?
ja wstydzę się tego, co dziś zrobiłem i pragnąłbym cię za to przeprosić. Pomyślałem, dawno nie byliśmy razem na polowaniu.
Doskonały pomysł. Trochę rozrywki dobrze zrobi nam obu.
Może wybralibyśmy się jutro.
Niech będzie.
Panie? Panie? Pańska matka wzywa.
Znowu chodzi o to głupie wesele. Bywaj.
Cześć. Mieszka.
Proszę wejść.
Witaj, matko.
Witaj, synu. Chcę, abyś kogoś poznał. Oto arcybiskup gnieźnieński Jakub ze Żnina. On udzieli ci ślubu.
Czuję się zaszczycony.
Ja również, książę.
Właśnie omawiamy szczegóły uroczystości, ale jeśli cię to nie interesuje.
Interesuje.
Dobrze, w takim razie
Chcę wiedzieć, na co się godzę, matko.
ceremonia odbędzie się w katedrze, a cała reszta w pałacu.
Dobrze. Skoro tak musi być.
W takim razie, jeśli nic więcej nie chcesz, to możesz już iść.
Dziękuję.
Wać panie, wyglądasz zaiste władczo. Życzę ci powodzenia na weselisku.
Nie chcę się żenić.
Jak to?
Nie chcę.
Jesteś nieszczęśliwy?
Mam być szczęśliwy. Nie znam jej.
Może się ułoży.
Może. Chodźmy już.
Mieszko, powtarzaj za mną. Ja, Mieszko,
Ja Mieszko,
syn Bolesława,
syn Bolesława,
biorę Ciebie, Elżbieto,
biorę ciebie, Elżbieto,
za żonę i ślubuję Ci
za żonę. Ślubuję ci miłość
miłość i wierność
i wierność
na wieki wieków.
na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Elżbieto, powtarzaj za mną. Ja, Elżbieta,
Ja, Elżbieta,
córka Stefana,
córka Stefana,
biorę Ciebie, Mieszko,
biorę Ciebie, Mieszko, za męża
za męża i ślubuję Ci
i ślubuję Ci
miłość
miłość
i wierność na wieki wieków.
i wierność na wieki wieków.
Amen.
Amen.